Siema widzowie, witajcie na kanale Strefy Typów. Zanim przejdziemy do kuponów, prośba do Was, abyście zostawili jakiś ślad po sobie. Łapki w górę oraz subskrypcje mile widziane, dzięki temu mamy motywację do dalszego działania. Dla nowych graczy przygotowaliśmy coś specjalnego. Dzisiejsze kupony grane są z Betfanem, który to wychodzi z taką oto promocją. Jeżeli założycie tam konto i wpłacicie pierwsze pieniądze, minimum pięćdziesiąt złotych, to dostaniecie od Betfana dodatkowe dwieście procent tej wpłaty na dalszą grę. Przykładowo wpłacacie tutaj maksymalną kwotę sto pięćdziesiąt złotych, a Betfan zamienia to na czterysta pięćdziesiąt złotych, które możecie przeznaczyć na dalszą zabawę. Link rejestracyjny macie podpięty w pierwszym komentarzu pod tym filmem. No i standardowo konkurs o dwadzieścia złotych. Wystarczy, że wytypujecie minutę pierwszej bramki oraz dokładny wynik tego oto spotkania. Typujemy do godziny rozpoczęcia meczu. Ważne jest to, abyście dopisali swój adres e-mail z Betfana lub podali go w odpowiedzi do swojego komentarza. Sprawy organizacyjne, jak i promocyjne mamy za sobą. Przejdźmy zatem do kuponów podesłanych przez naszych graczy. Miłego oglądania. Pierwszy kupon prezentuje się następująco. Pierwsze spotkanie z Ligi Hiszpańskiej. Mallorca podejmie na swoim stadionie ekipę Walencji i przy kursie dwa pięćdziesiąt typowane jest to, że będzie nam dane zobaczyć przynajmniej trzy bramki w tym meczu. W tabeli ligowej sytuacja wygląda następująco. Mallorca zajmuje odległe szesnaste miejsce, Walencja z kolei plasuje się na dziewiątej pozycji. A co do bramek i ostatnich wyników, Walencja zaliczyła dwie porażki z bilansem bramek cztery zero. Lepiej wygląda sytuacja Majorki, która wywalczyła dwa remisy, zdobywając przy tym, jak i tracąc po dwie bramki. Od dłuższego czasu już żadna ekip nie może dowieść zwycięstwa i trzeba liczyć na dzisiejsze przełamanie, które przyniesie kilka albo przynajmniej te trzy bramki. Drugi mecz to starcie z naszej polskiej ekstraklasy. Ruch Chorzów oraz Pogoń Szczecin staną naprzeciwko sobie, a typ jest taki, że liczba strzelonych bramek będzie większa bądź równa liczbie trzy. Typ jest taki sam co wyżej, tylko że z lepszym kursem jeden siedemdziesiąt dwa. Po analizie ostatnich występów obu tych ekip widać, że trochę tych goli wtedy powpadało, a szczególnie na terenie Szczecina. Podsumowując, tego dubla stawka to równe sto złotych, cztery trzydzieści to kurs ogólny, a możliwy zysk to niecałe trzysta osiemdziesiąt złotych. Nie zatrzymujemy się i patrzymy, co dalej nas czeka. Tym razem wjeżdża trebel na trzy mecze ligowe: niemiecka Bundesliga, francuska Ligę oraz hiszpańska La Liga. Brane są na tapetę i następujące mecze. R B Lipsk Bochum z bardzo dobrym i przemawialnym kursem jeden dwadzieścia trzy grana jest wygrana ekipy Red Bulla. Świetne występy ligowe tej ekipy w ostatnim czasie, przeplatane również występami w Lidze Mistrzów. Na pięć ostatnich spotkań cztery zostały wygrane, tylko jeden remis został odnotowany, ale nie byle z kim, bo za rywala robił wtedy Bayern Monachium. Dalej mamy mecz Real Madryt Osasuna, przynajmniej trzy bramki, przynajmniej dziewięć rzutów rożnych muszą te ekipy ugrać, żeby to wszystko siadło. Myślę, że jest to do zrobienia.
zwłaszcza kiedy w takim meczu uczestniczy Real Madryt. Na koniec starcie Metz-Nicea, a więc Liga Francuska i typowane zwycięstwo Nicei. Wysokie czwarte miejsce Nicei oraz ich ostatnia gra z naszym polskim bramkarzem między słupkami może, a nawet powinna za tym przemawiać. Nicea jak na razie bez porażki w tym sezonie i chyba nie zanosi się na zmiany po dzisiejszym spotkaniu. Trebel ten posiada kurs ogólny cztery dziewięćdziesiąt siedem, zainwestowane zostało tylko pięćdziesiąt złotych, a wygrana w tym przypadku wynosi dokładnie dwieście osiemnaście złotych i pięćdziesiąt groszy. Kończymy takim oto kuponem, na którym dominuje jeden konkretny typ, a dokładnie to over dwa i pół goli na dany mecz. Dwa spotkania z Premier League, mamy tu starcia Luton Tottenham oraz Manchester United Brentford. Świetna forma Tottenhamu i to, że grają dzisiaj właśnie z Luton, może za takim czymś przemawiać. Ekipa trzyma poziom i swoje mecze kończy przynajmniej z dwubramkowym dorobkiem i jak już mówiłem, dzisiejszy rywal może im dać pole do popisu. Czerwone Diabły z kolei mogą się dzisiaj napocić, zobaczymy, co pokażą po ostatnich występach w Champions League. Jak wiemy, ekipa Brentford lubi namieszać i czasem zaskoczyć. Na koniec przenieśmy się do Holandii i Turcji, jak już wspomniałem, typ jest ten sam, a więc przynajmniej trzy zdobyte gole w meczu Heerenveen Nijmegen oraz Antalyaspor Galatasaray i wygląda to tak, że ekipy trzymają się pewnego poziomu w lidze. Kibice w Turcji, jak i Holandii na brak bramek nie mogą narzekać i tego należy się trzymać. Kursy na te cztery wydarzenia wyglądają naprawdę nieźle, po ich dodaniu wychodzi nam przyjemny ogólny sześć siedemdziesiąt dziewięć, stawka dwieście złotych i najważniejsze do wygrania jest niecałe tysiąc dwieście złotych. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, pamiętajcie o naszej promocji, wpadajcie na Fejsa na naszą grupę, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia i do usłyszenia.